dziesiątego listopada tego roku minęła dokładnie dekada, kiedy na stanowisku burmistrza Wyszkowa zasiada Grzegorz Nowosielski. Z tego okazji poprosiliśmy pana burmistrza o kilka wspomnień jego burmistrzowania w Wyszkowie. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dziękuję serdecznie za przyjęcie zaproszenia do rozmowy. Panie burmistrzu, w dwa tysiące drugim roku był pan najmłodszym burmistrzem w Polsce. Wpłynął pan na głębokie wody, bowiem wygrywając w wyborach z dotychczasowym wieloletnim burmistrzem Wyszkowa, jako młody człowiek, jeszcze wówczas chyba trochę mało doświadczony w lokalnej polityce, borykał się pan pewnie z dużymi problemami. Czy pan sobie przypomina swój okres, kiedy podejmował pan decyzję o kandydowaniu na stanowisko burmistrza Wyszkowa?
Ech, mimo że upłynęła dekada, to wydaje mi się, że to było po prostu wczoraj. E, oczywiście, że pamiętam to, to oczywiście był pewien proces. Nie da się tak ważnej decyzji życiowej e, o kandydowaniu, czyli o wystawieniu się po, przed pewien publiczny osąd, o tym, że przestanie się być osobą anonimową i rodzina przestanie być anonimową rodziną i o tym, że po prostu jak każdy kandydat ma się szansę wygrać i, i co za tym dalej idzie ciężar obowiązków, nawał pracy. To nie była jedna chwila, jeden moment. To był cały proces, dojrzewanie tak naprawdę do tej decyzji i szereg konsultacji z osobami bliskimi, z osobami z mojego otoczenia, nazwijmy to politycznego, tych, który, którzy wtedy startowali na, na radnych. Ta decyzja się po prostu, yy, mogę powiedzieć, rodziła w pewnych bólach. Natomiast rzeczywiście ona zapadła yy, gdzieś w początkach roku dwa tysiące drugiego, ponieważ wybory były jesienią dwa tysiące drugiego, w początkach roku dwa tysiące drugiego, że to ja mam kandydować z opozycyjnej wtedy wobec ówczesnej władzy ziemi wyszkowskiej.
Podobno ten pomysł zrodził się na ławce pod obecnym zespołem szkół numer dwa podczas towarzyskiej rozmowy.
To było wiele takich wieczorów i dyskusji i spotkań. Bardzo bym podpadł w domu w tej chwili, gdybym potwierdził, że ta decyzja zapadła wtedy na ławce, <laughs> dlatego że oficjalna wersja jest taka, że ta dyskusja zapadła, ostateczna dyskusja po prostu zapadła po rozmowie z moją żoną, która, która wyraziła, wyraziła zgodę na to, że będę po prostu miał taką, takie zajęcia, a nie inne i, i wystawię się pod ten osąd publiczny, tak jak, tak jak wcześniej powiedziałem. Natomiast rzeczywiście taka, taka rozmowa na ławce, jak szereg innych spotkań, rozmów, konsultacji Były osoby, które po prostu, które po prostu mnie zniechęcały, mówiąc, poczekaj jeszcze cztery lata, bo nie przyszedł czas na ciebie, bo jeszcze nie, nie masz trzydziestu lat nawet i, i, i nasze społeczeństwo dosyć konserwatywne w Wyszkowie nie jest gotowe na tak młodego burmistrza. E, dajmy szansę innym, bardziej doświadczonym samorządowcom, a ty, a ty za cztery lata wystartujesz.
Czy małżonka wówczas zdawała sobie z tego sprawę przy, jak pan powiedział, niejako wspólnym podejmowaniu decyzji, jakie to będą wyrzeczenia dla rodziny?
E, myślę, że tak naprawdę obydwoje nie zdawaliśmy sobie sprawy, jakie to będą wyrzeczenia. I taki zupełny brak prywatności, nie zdawaliśmy sobie z tego po prostu sprawy. Ludzie są ciekawi wszystkiego i, i być może nawet są takie sytuacje, kiedy, kiedy zostałem burmistrzem, to, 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 to bardzo się dziwiłem, że ludzie zaglądają mi do koszyka w sklepie. Jakbym zupełnie inne produkty kupował, jak, jak większość konsumentów. Ale też moim zdaniem w demokracji mają prawo po prostu do tego, żeby wiedzieć więcej o osobach, które, które zajmują stanowiska publiczne.
Przypomina pan sobie swój pierwszy dzień w pracy, przyjście do sekretariatu, jak pan został wtedy odebrany, przyjęty?
Z dystansem większość, większość pracowników miała obawy. Dzisiaj po latach sobie tłumaczę, że to nie była niechęć, tylko po prostu obawy przed nowym szefem, przed tym, jakie wymagania postawi. Generalnie ludzie obawiają się pewnych zmian, pewnych nowości i, i wtedy raczej byłem przyjęty z dystansem. O, no i chyba byłem najmłodszym pracownikiem urzędu, to było trochę, e, trochę <laughs> tak, tak, trochę dla niektórych komfortowe, bo niekomfortowe, bo nawet mentalnie przestawić się z tego, gdzie, gdzie niektóre osoby stanowi, sta, piastujące tu kierownicze funkcje miały po prostu młodsze dzieci jak ich szef.
Zarazem szefem.
Ale przyzwyczailiśmy się wzajemnie do siebie, docieraliśmy się też przez jakiś czas. Część, z częścią osób się po prostu pożegnałem. Z częścią osób, które, które pracowały wówczas, pracuję do dzisiaj. I mam wrażenie, że tworzymy coraz lepiej zgraną, zgraną ekipę, która, która jest ukierunkowana, ukierunkowana na właściwy cel.
Panie burmistrzu, zatrzymamy się jeszcze na moment przy pana pierwszej kadencji. Jak sądzę, pewnie najtrudniejszej, bo też na to wskazują fakty. Podczas tej swojej pierwszej kadencji podjął pan wówczas w Wyszkowie ocenianą jako bardzo karkołomną decyzję, a mianowicie mówię tutaj o dawnych zakładach fabryki samochodów osobowych. Dziś ta część Wyszkowa kwitnie przemysłem. Powstała fabryka, która zatrudnia ponad tysiąc osób, ale też ta decyzja przyniosła panu w perspektywie też sporo, sporo nieprzyjemności. Czy dziś z perspektywy tych kilku lat ocenia pan, że to był dobry zamysł i dobra, dobry ciąg całej determinacji, którą pan wówczas wykazał, bowiem kiedy rozmawiamy z wieloma osobami z Wyszkowa, byli przekonani o tym, że pan w połowie tej inwestycji się wycofa, chcąc mieć po prostu święty spokój. Jak pan wspomina tamte czasy?
Na pewno, gdybym miał to zrobić jeszcze raz, to, to zrobiłbym to, zrobiłbym to, yy, natomiast o wiele lepiej. Mając dzisiejsze doświadczenie, wiedzę, yy, mając wokół siebie, wokół siebie yy, sprawdzonych ludzi, byłoby po prostu łatwiej. Yy, czy się opłaciło? O tym mówią fakty, tak? No, obszary yy, poprzemysłowe, które, które były adekwatne do naszego byłego F S O, jak, jak hale w Ursusie, czy też hale na Żeraniu, stoją dzisiaj puste. Na niektórych już rosną drzewa, bo przerosły dach. A u nas ludzie mają pracę. Myślę, że, myślę, że to była właściwa decyzja. Oczywiście zrobiliśmy trochę błędów, bo też robiliśmy taką restrukturyzację jako pierwszy samorząd w Polsce. Pamiętam rozmowę z ówczesną panią mecenas, która obsługiwała gminę. Jak jej naświetliłem ten pomysł, powiedziała, to po prostu niemożliwe. Niemożliwe od strony formalno-prawnej. To się okazało możliwe i od strony formalno-prawnej, i od politycznej, bo też kilka decyzji politycznych musiało zapaść, jak, jak chociażby decyzja ministra, ówczesnego ministra przemysłu Piechoty, Jacka Piechoty. Natomiast zdaję sobie sprawę z trudności, które wtedy nastąpiły. Budowa dopiero w pierwsza kadencja, więc budowa zaufania między burmistrzem a, a radnymi. Przypominam, że na pierwszej sesji, która miała zdecydować o zakupie za, dziś można powiedzieć, śmieszną cenę, niecałe półtora miliona złotych tego terenu, radni się nie zgodzili. Była druga sesja nadzwyczajna, w której było jedenaście osób za, a dziesięć wstrzymujących się, więc zaważył po prostu jeden głos. Oczywiście w perspektywie czasu dziś wszyscy czują się autorami tego sukcesu i, i chętnie wspominają ten czas, ale, ale na, wtedy nie było, nie było tak łatwo i, i wiele dróg mm, dojścia już do, do, do tego szczęśliwego końca yy, okazywało się drogami, drogami bardzo trudnymi. Natomiast zebraliśmy bardzo dużo doświadczenia i, i, i związanego z postępowaniami prawnymi, samorządowymi, doświadczeniami, jak również doświadczenia z, z negocjacji, doświadczenia z, mówiące wiele po prostu o mentalności ludzkiej, które, które procentowały w, w kolejnych już mniejszych, nie, nie tak bardzo e, wielkich projektach.
Panie burmistrzu, sprawowanie władzy przez trzecią kadencję z rzędu to oczywiście objaw zaufania mieszkańców, tym bardziej, że jak przy wyborze na drugą kadencję miał pan poważną kontrkandydatkę, natomiast w tejże trwającej właśnie kadencji wygrał pan wybory z miażdżącą przewagą już w pierwszej turze. Za dwa lata kolejne wybory samorządowe. Być może czwarta kadencja dla Grzegorza Nowosielskiego, ale bardzo często mówi się o tym, że polityk, pan akurat w tym wypadku jako gospodarz miasta, ale ten syndrom gdzieś czasami pozostaje. Syndrom takiego e, troszeczkę zaniechania, zasiedzenia się na, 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 e, mówiąc trywialnie, stołku, stanowisku. Czy pan nie odczuwa zmęczenia po dziesięciu latach sprawowania władzy? To wcale nie jest łatwa funkcja przecież.
Nie, natomiast mam poczucie zmiany otoczenia i zmiany rzeczywistości własną pracą. To są ciągle nowe wyzwania. Kiedy zaczynałem pracę tutaj do, do urzędu dziennie, dziennie wpływało jakieś sto pism, dzisiaj wpływa trzysta. Dostaliśmy nowe zadania, przed Wyszkowem stanęły nowe wyzwania. Kiedy zaczynałem pracę, dwa, dwie podstawowe kwestie były takie najważniejsze dla, dla, dla Wyszkowa. Bezpieczeństwo i miejsce pracy. I to właśnie w tej kolejności. Dzisiaj y, czujemy się bezpieczniej i jest po prostu bezpieczniej.
Pan pozwoli, że wtrącę się. Wspomniał pan o bezpieczeństwie. Mało kto z mieszkańców wie, że to między innymi pan był inicjatorem i taką dobrą duszą działań wokół tego, żeby wyplenić stąd tą tak zwaną wyszkowską mas- mafię.
No, trudno jakby...
Nie bał się pan wówczas?
Nie, nie miałem takiej obawy. Nie miałem takiej obawy. Być może, być może to jest trochę naiwność, ale, ale jakby nigdy nie narzekałem na, na brak cywilnej odwagi. Natomiast zawsze pamiętam o tym, że jakby stan bezpieczeństwa nie jest dany raz na zawsze i trzeba zawsze ten stan monitorować i robić wszystko, żeby tak, żeby tak dalej było.
Panie burmistrzu, nie będę pana pytał, bo to pewnie jeszcze za wcześnie, czy będzie pan kandydował w, i startował w wyborach po raz czwarty. Ale chciałbym pana zapytać o to, jakie priorytety pan sobie zapisał jeszcze na te pozostałe dwa lata kadencji samorządowej.
Budowa infrastruktury, która spowoduje wzrost gospodarczy w Wyszkowie. Wzrost gospodarczy to jest tworzenie nowych miejsc pracy i tworzenie nowych miejsc, w których powstaną budynki jednorodzinne i wielorodzinne. Gminie Wyszków potrzeba nowych obywateli. To tych, którzy w naturalny sposób się rodzą, z czego jesteśmy bardzo szczęśliwi, dumni, ale również takich, którzy zdecydują o tym, żeby się świadomie zdecydują o tym, żeby się przeprowadzić do Wyszkowa, tu zamieszkać.
Mhm. Już na koniec.
Panie burmistrzu, gdyby pan miał w trzech zdaniach się scharakteryzować, ja Grzegorz Nowosielski, jaki jestem?
E, jestem spokojny, jestem stanowczy, e, jestem przystojny.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.